Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w twoje uszy. Zaprasza Mediteusz. Kłaniam się nisko, słuchacze i słuchawki. Witajcie, Mediteuszki i Mediteusza. Jest piątek, jedenastego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Słońce wzejdzie o siódmej trzy, a zajdzie o siedemnastej pięćdziesiąt osiem. Imieniny obchodzą Aldona, Brunon i Emil. Solenizantom wszystkiego pięknie niemożliwego. Bo co możliwe, to i tak się spełni. Dziś dzień wychodzenia z szafy. Motto na dziś? Cud tęczy raduje tylko tych, którzy przeczekali burzę. Lidia Jasińska. trzysta dziewięćdziesiąte piąte wydanie Codziennika Motywacyjnego. Zapraszam. Dzisiejszy codziennik będzie inny niż zwykle. I to zróbmy tak, żeby to był taki coachingowy, autorefleksyjny codziennik motywacyjny. Piątek, piąteczek, piątunio. Wiadomo. Słuchaj, mnie od zawsze frapuje, jak ludzie definiują szczęście w swoim życiu. Więc mam do ciebie dzisiaj prośbę i wiele tych próśb i odpowiedzi raczej na tęże prośbę będzie nagrodzonych książkami. Jest taki mail, który brzmi mediteusz małpa gmail kropka com. I na tegoże maila do niedzieli, do godziny dwudziestej trzeciej mam do ciebie prośbę. Przyślij mi swoją definicję szczęścia. Czym jest dla ciebie szczęście w życiu? Jak zapewniasz sobie szczęście? Co oznacza być szczęśliwym człowiekiem w twoim przypadku? Spośród tych wszystkich maili, które przyjdą, pięć osób dostanie jakieś fajne książki. Będzie Murphy, będzie doktor Nerwica, będą naprawdę fajne sztosy, nowe, które dostałem od wydawnictw. I one powędrują. Ważne jest, żeby w tym mailu wpisać paczkomat, od razu maila i telefon. I to tyle. Ja wybiorę te książki, spakuję, wyślę. Ale wracając do głównego pytania. Czym dla ciebie jest szczęście w życiu? Co robisz, aby być szczęśliwym człowiekiem? Jaka jest twoja definicja szczęścia? Pytam z prostego powodu. Przez wiele, wiele lat prowadzenia sesji coachingowych z różnymi coachi, naprawdę było ich tysiące przez te wszystkie lata. Zawsze, ale to zawsze, pytam człowieka, czym jest dla ciebie szczęście? Co takiego powoduje, że on jest szczęśliwy, spełniony? Co robi, żeby dany stan szczęścia uzyskać? W wielu przypadkach ludzie nie potrafią zdefiniować, czym jest dla nich szczęście, co robią. Jednakże bardzo szybko wypływa z nich, jacy są nieszczęśliwi. A nie tak brzmiało pytanie. Więc dziś pobawmy się w taką małą coachingową sesję. Proszę, odpowiedz sobie dla samej siebie, samego siebie, na kartce, albo w myślach, albo możesz to nagrać. Bo jakby chodzi o to, żebyś sobie uświadomił albo uświadomiła pewien proces. Pierwsze pytanie brzmi, Co robisz każdego dnia, żeby czuć się dobrze, żeby być szczęśliwym? Co robisz każdego dnia, żeby stać się szczęśliwym człowiekiem? Na to pytanie odpowiedz bardzo skrzętnie, bo wiele osób nie robi nic w stronę swojego szczęścia, jakiegoś dobrego samopoczucia, tylko z całą premedytacją nacierają się nieszczęściem. Nieszczęście w ludzkim życiu, no to jest taki stan, którego my unikamy i nie chcemy, żeby on był obecny w naszym życiu. Ale często zdarza się tak, że on jest obecny, że on się manifestuje, że jest zauważalny. I ludzie, wielu tak ma, nie szukają rozwiązania, żeby stać się szczęśliwym człowiekiem, tylko zaczynają zauważać ten deficyt, który w ich życiu funkcjonuje, nacierają się i na proste pytanie, co robisz, żeby być szczęśliwym człowiekiem, nie odpowiadają, tylko opowiadają o tym, jak są nieszczęśliwi w życiu i jak im nie idzie, jak im się nie udaje, jak w ogóle jest, jaki dramat. Drugie pytanie, które chciałbym, żebyś sobie zadała albo zadał, brzmi, co jest szczęśliwego w tej chwili dla ciebie? Teraz, w momencie, kiedy słuchasz tego codziennika, co jest szczęśliwego dla ciebie w twoim otoczeniu, w twoim życiu, na czas i miejsce, w którym dokładnie teraz się znajdujesz? Czy zauważasz jakikolwiek jeden element, który zapewnia ci szczęście? Chociaż w najmniejszym, takim malutkim ziarenku szczęścia. To jest drugie pytanie. Trzecie pytanie brzmi, jaki krok ku swojemu szczęściu możesz wykonać natychmiast, za minutę, dwie, trzy, pięć? Natychmiast, dziś, teraz, bez żadnego zastanowienia. Co możesz zrobić, żeby być krok bliżej od tego, do czego dążysz i co w twoim mniemaniu jest definicją szczęścia? Rozmawiam z wieloma osobami i pytam ich bardzo często, no dobrze, ale jesteś w stanie przypomnieć sobie jakąkolwiek chwilę, jakiekolwiek zdarzenie, jakąkolwiek sytuację w całym swoim życiu, kiedy byłeś szczęśliwy albo byłaś szczęśliwa. I wiele osób, naprawdę wiele, bo to jest około trzydzieści procent, odpowiada nigdy nie byłam, nie byłem szczęśliwy, szczęśliwa. I ja mówię nawet jak, jako małe dziecko, kiedy dostałeś lizaka i synapsy ekspono-, eksplodowały w głowie, bo słodkie robiło duży dopaminowy strzał. No nie, nie przypominam sobie takiego. Więc pytanie kolejne brzmi, kiedy w twoim życiu był taki moment, taki czas, takie miejsce, kiedy naprawdę eksplodowało u ciebie szczęście? Wiesz, po co są te wszystkie pytania? Trywialne, jakby się wydawało na pierwszy rzut ucha. One nam uzmysławiają, że my w wielu przypadkach nie potrafimy zdefiniować szczęścia, czyli tego dobrostanu, tego poczucia, którym naprawdę czujemy się dobrze. Wiesz, wiele osób mówi mi, no kurczę, wiesz, Łysy, szczęśliwa byłabym, jakbym miała to i tamto. Szczęśliwy bym był, jakbym miał tamto i tamto. Jedni definiują szczęście wyłącznie przez wypchany portfel, przez kasę, jak mają tam, nie wiem, sto tysięcy miesięcznie, to wydaje im się, że są szczęśliwi. Ale to nie jest szczęście, to jest tylko wymiana banknotów na kolejne rzeczy, które mogą kupić, na kolejne wyimaginowane zachcianki, które mogą spełnić. No bo jak masz zasób typu stu, dwustu tysięcy i marzysz na przykład o nowym komputerze, albo jakimś ciuchu nowym, albo nie wiem, o czymkolwiek, to idziesz i kupujesz. Ale powstaje pytanie, czy to jest szczęście? Zdefiniuj swoje szczęście. Co takiego musiałoby się wydarzyć w twoim życiu? Co takiego musiałoby się zamanifestować, żebyś usiadł albo usiadła i powiedziała albo powiedział, jestem naprawdę szczęśliwym, spełnionym człowiekiem. Cóż to takiego musiałoby być? Albo jakbyś się zachowywała albo zachowywał, jakbyś była albo był maksymalnie szczęśliwy, jak wszystkie twoje marzenia, cele, plany, wszystko szłoby dokładnie tak, jak chciałabyś, żeby to się odbywało, albo jakbyś chciał. Napisz to wszystko na kartce. To codziennik tylko i wyłącznie dla ciebie. Po to, abyś sobie uzmysłowił, uzmysłowiła, jak ludzie definiują szczęście, jak ty definiujesz szczęście i co w twoim życiu jest szczęściem. Mediteusz małpa gmail kropka com. Napisz mi swoją definicję szczęścia. Co daje ci szczęście w życiu, co masz albo co chciałabyś, chciałbyś mieć, żeby być szczęśliwym człowiekiem. Czego doświadczać, gdzie bywać, czego dotykać i tak dalej. Pięć osób otrzyma ode mnie książki rozwojowe. Doktor Nerwica, Murphy, naprawdę mam tego sporo. Pięć osób otrzyma. Tylko proszę, w mailu, który będziesz wysyłał albo wysyłała do mnie, podaj od razu paczkomat, numer telefonu i adres e-mail, żebyśmy nie tracili czasu na wymianę korespondencji. Czym jest dla ciebie szczęście w życiu? W dziewięćdziesiątym piątym, trzysta dziewięćdziesiątym piątym codzienniku motywacyjnym takie oto pytanie od Łysego. Kawowiczom z buycoffee kropka to slash mediteusz wiecie za co, dlaczego i po co. Naprawdę, z całej siły. Na, och, tak dziękuję, że nie wiem, bo nie mam nic więcej do dodania, no bo wszystko, co powiem, to i tak będzie za mało. Słuchajcie, tabletki zmian robią jakieś ogromne zamieszanie na kanale Mediteusz. Jest mi naprawdę niezmiernie miło. Dziękuję, bo znowu to, co powiem, i tak będzie za mało. Te wszystkie maile, jest ich ponad tysiąc od momentu, kiedy ruszył, ruszyły tabletki zmian. Więc moje pytanie również na piątek, piąteczek, piątunio brzmi i też napisz mi proszę, ale to napisz mi w komentarzu na Facebooku pod stroną, gdzie wyświetla się ten codziennik, albo, albo na stronie, albo w grupie. Czy zostawiamy jeszcze mudry? Ja oczywiście to pytanie zadam jeszcze w tabletkach zmian. Czy zostawiamy jeszcze, kontynuujemy z mudrami, czy przeklikujemy od poniedziałku tabletki zmian na jakiś inny, rozwojowy równie temat, na szybkie patenty, żeby zapewniać sobie dobrostan. Taki by, takiej bym chciał informacji od ciebie, bo, no bo tak naprawdę ten podcast jeden i drugi jest robiony tylko i wyłącznie dla mediteuszek i mediteuszy.
Panie i panowie, dziewczynki, chłopcy, przypominam, że trwa promocja minus dwadzieścia pięć procent na wszystkie produkty cyfrowe, wpisując kod dwa lata pisane słownie albo dwa lata pisane cyfrą i lata słownie, otrzymasz dwadzieścia pięć procent na produkty cyfrowe do niedzieli do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. Tymczasem, panie i panowie, dziewczynki i chłopcy, słuchacze i słuchawki, mediteuszki i mediteusze, weekend czas zacząć. Do usłyszenia w tabletkach zmian w poniedziałek o dwudziestej pierwszej, w codzienniku w poniedziałek o szóstej rano, a potem, a potem to się okaże. Trzymajcie się ciepło, dobrego weekendu. Na razie. Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.